Siema, tu ANAN4SEK, dawno nie nagrywając filmiki zbieram na srebrny przycisk YouTube. Jeśli podobają Ci się moje filmiki i chciałbyś zobaczyć więcej, zasubskrybuj ten kanał, a następnie kliknij dzwoneczek, aby nic ciekawego Cię nie ominęło. A więc życzę miłego oglądania.
Cześć, witajcie. W dzisiejszym poradniku zaprezentuję Wam, jak zwiększyć lub zmniejszyć prędkość pojazdu lub kombajnu lub też na przykład samochodu. Ale my zajmiemy się kombajnem, a więc przechodzimy do komputer, dysk C, program files, Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście, data, vehicles oraz tutaj mamy samochody, a tutaj mamy kombajny oraz ciągniki, więc wchodzimy do Steerable. My zwiększymy sobie prędkość na przykład kombajnu takiego jak, no na przykład Sampo. On jest dosyć wolny. Tak więc teraz otwieramy ten folder otwórz za pomocą, klikamy, klikamy na niego po prostu prawym przyciskiem myszy, otwórz za pomocą WordPad lub notatnik. Teraz klikamy kontrol F i wklejamy tutaj tekst, który mamy w opisie, lub po prostu teraz możecie tutaj zerknąć na niego i go przepisać. Ale lepiej chyba będzie dla Was go wkleić. Teraz klikamy znajdź następny. dwadzieścia cztery, jest to dosyć wolny kombajn. I tutaj sobie zmniejszamy to, albo zwiększamy. Zmniejszając, zwiększamy prędkość, zwiększ-, zwiększając tą liczbę tutaj, zmniejszamy, z-, zmniejszamy prędkość, tak, dobrze. Tak więc ja sobie otworzę J B C, żeby miał na przykład taką samą prędkość jak J B C. Tak, żeby było to. Teraz bierzemy, szukamy J B C Fast Track trzy tysiące. Otwórz za pomocą, jest jeszcze jakiś? Jest jeszcze osiem tysięcy Fast Track. Tak więc weźmy tego. WordPad, kontrol F, kontrol V, znajdź następny. I ten ma dziewięć i osiem. Tak więc jest dosyć szybki. Teraz bierzemy. Mm, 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 mm. Kopiujemy, kontrol C i wklejamy do Sampo Rozwlej w tym samym miejscu. I klikamy kontrol V dziewięć osiem. Tutaj ma sto pięćdziesiąt, to jest maksymalna prędkość na pierwszym biegu. A tutaj możemy sobie zwiększyć prędkość, na przykład tutaj możemy też wkleić to, napisać to dziewięć kropka osiem i to jest maksymalna prędkość do tyłu. Tak więc jakby ktoś chciał zmienić też także prędkość do tyłu. I to działa to tak samo. Zwiększając liczbę, zmniejszamy prędkość, zmniejszając liczbę, zwiększamy prędkość.
Tak więc mam tutaj max forward, czyli to jest to na pierwszym biegu. My tego nie będziemy zwiększać. Zamykamy i klikamy kontrol S. Jeśli Wam coś takiego wyskoczy, zamykamy to, bierzemy nie zapisuj i musimy przejść jeszcze raz do tym, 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 tym sam porosnę. Czy jakoś tak. Bo bierzemy teraz prawym przyciskiem myszy, właściwości, zabezpieczenia, tak. Bierzemy edytuj, użytkownicy, zezwalaj na wszystko, pełna kontrola i klikamy OK. I tak więc nawet jeśli nie jesteście administratorem komputera, to możecie to zrobić, nie musicie hasła podawać. Tak więc to by było na tyle w tym poradniku. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!